Dzień dobry, witam drogich słuchaczy i widzów naszego kanału Tadeusz Rolnik TV. Akcja nasza, zakładamy trawniki na warzywniki, jest cały czas aktualna. Dziękuję za odwiedziny naszych stron. Widać, jak bardzo ludzie interesują się w tej chwili tym, co jemy. Widać w sklepach, co się dzieje, jak znikają produkty, niekoniecznie produkty, które mogą nam służyć, dlatego że powszechnie stosowany Roundup, czyli glifosat, jest tak po prostu w takim stężeniu w produktach, że służby sanitarne też już Bogu dzięki zauważyły. My będziemy dzisiaj trochę mówić o nieproszonych gościach. Trochę będzie natury i trochę będzie elektroniki. Z elektroniki to tutaj posłużymy się książką i dr Hulda Clark, która napisała, że wszystko ma swoją indywidualną częstotliwość, dlatego głównie chorujemy i ona też to tutaj opisuje, praktycznie z dwóch powodów. Główny powód pierwszy to są pasożyty, a drugi to jest zatrucie metalami ciężkimi, toksyny i też, prawda, nad tym się dzisiaj skupimy, dlatego że trzeba sobie przypomnieć takie stare metody opisane w książkach też. Pan Gennadij Małachow opisuje w swojej książce Życie bez pasożytów, jak skutecznie oczyścić pasożyty, nie obciążając organizmu. I ja właśnie Państwu chcę dzisiaj szczegółowo opowiedzieć, jak należy do tego podejść. Wiosna, czas oczyszczania, czas porządków, robimy porządki wkoło domu, w obejściu, a nasze wnętrzności, zwłaszcza jelita i inne organy są zanieczyszczone właśnie pasożytami. Najlepszy sposób na pasożyty, prosty i skuteczny. <clears throat> Ludzie, którzy to doświadczyli, bardzo szybko mają poczucie ulgi. I ja tutaj właśnie chcę Państwu opowiedzieć, jak to zrobić. Polecam taką głodówkę tygodniową na sokach warzywnych. Dobrym rozwiązaniem byłaby dobra chlorella i jakiś, prawda, chlorofil z jęczmienia albo z młodej płaskórki, który możecie sobie sami wyhodować. Dlatego, że to są jak gdyby właśnie rzeczy, które nam robią, absorbują wszystkie toksyny i robią porządek w organizmie. A w pełnię zaczynamy kurację oczyszczania. Właśnie dzisiaj zaczyna się pełnia i proponuję takie rozwiązanie, bo takiej głodówce Trzeba sobie zrobić taki słodki dzień. Taki po prostu dużo słodkiego na kolację. A najlepszym w tym przypadku rozwiązaniem jest wziąć sobie siemię lniane, czyli ziarna lnu i pogotować sobie tak parę minut, z 15 minut, żeby powstał taki kisiel. I ten kisiel trzeba dobrze dosłodzić. I co polecam? Ja jako pszczelarz polecam miód, ale też do miodu warto dodać jeszcze melasę, dlatego że melasa jako dobre źródło żelaza ściąga też dużo innych też patogenów. Melasa to jest produkt uboczny produkcji cukru. I robimy sobie taką kombinację, czyli 3 łyżki gotowanego siemienia lnianego, pół litry wody. Jak się to zagotuje, dodajemy łyżkę miodu, łyżkę melasy i wtedy wypijamy to na kolację. Bardzo ważne są godziny. O godzinie 20 wypijamy sobie taki właśnie kisiel. Natomiast o godzinie 12 w nocy, czyli godzina 0, wypijamy sobie, ja proponuję setkę koniaku dla osoby powyżej 70 kg i ze słodką herbatą. Natomiast o godzinie 1 w nocy bardzo ważną rzeczą jest, żeby wystąpiła biegunka, to bierzemy olej rycynowy. Olej rycynowy w ogóle ma niesamowite właściwości. To jest tak zwany dotyk Boga, dlatego że to jest też rycyna to jest krzew z Biblii, pod którym schował się Jonasz, czyli krzew świętego Jonasza. Ma bardzo dobre właściwości oczyszczające, można robić okłady z rycyny. I ten olej rycynowy, żeby nam łatwo było przełknąć go, to trzeba go zmieszać z maślanką albo z jakimś dla dzieci ze słodkim jogurtem. Oczywiście dzieciom nie polecam alkoholu, ale można to zastąpić właśnie samym olejem rycynowym i siemieniem lnianym. I taką kurację należy robić w każdy weekend, mówiąc tak obrazowo, 4 razy, po 2 razy, jak w tej, prawda, kabaretowej piosence. 4 razy, czyli 4 weekendy, 2 razy w każdy weekend. I po takiej kuracji, takie przypadki różne, gdzie są po prostu jakieś zmiany na skórze, taki przypadek, gdzie po prostu policzek, rana na policzku i już, prawda, kwalifikująca się do przeszczepu. Proszę sobie wyobrazić, że po miesięcznej kuracji jest cera wygojona. Czyli to jest dowód na to, że tam były pasożyty, a tutaj w tym miejscu, gdzie był ten rana, organizm oczyszczał się, prawda, limfa się oczyszczała. Coś mniej więcej takiego, jak doktor Ashkar pokazuje, żeby zrobić sobie ranę na łydce i wstawiać sobie tam ziarno ciecierzycy. To chodzi o to, żeby organizm mógł wydalać chorą, żeby mogła się oczyszczać chora limfa. Czyli kuracja olejem rycynowym i koniakiem. Do tego siemię lniane jest bardzo pożyteczne, dlatego że po prostu zrobimy takiego gluta i ten glut po prostu to wszystko jak gdyby ogarnie i za sprawą biegunki mamy to tych nieproszonych gości wydalonych z naszego organizmu. Po wystąpieniu biegunki warto zastosować jeszcze olej rycynowy, przepraszam, węgiel drzewny. O węglu drzewnym doktor Jaśkowski świetnie tutaj właśnie nas informuje, jak go zrobić. Pokażemy filmik, jak zrobić ten obrazowo, bo niby praktycznie wiemy, ale z jakiegoś nam tam powodu brakuje przekonania, co zrobić. Co pokazują tutaj właśnie też to doktor pokazał, że ten węgiel, który jest w sprzedaży, jest w jakiś sposób stabilizowany, utwardzany jakimiś innymi dodatkami, niepotrzebne są te dodatki, dlatego że węgiel drzewny nie wchłania się do krwiobiegu, a absorbuje wszystkie toksyny. Oczywiście warto przygotować organizm, żeby był luźny stolec. Osoby, które mają problemy z zatwardzeniem, to polecam nasycenie organizmu witaminą C wcześniej, żeby był luźny stolec. Chciałem powiedzieć jeszcze kilka słów o elektronice. Są dostępne różne urządzenia na rynku, można sobie kupić. Ja prywatnie do swoich celów w rolnictwie i w pszczelarstwie i w domu. Właśnie jak doktor Hulda Clark pisze, że wszystko ma swoją indywidualną częstotliwość, to tutaj na ostatniej stronie, bo dużo ludzi tą książkę ma, ale nie wszyscy ją czytają do końca. Na samym końcu są najważniejsze rzeczy. Właśnie te wszystkie pasożyty, one mają częstotliwości tam średnio powyżej 4, prawda? Tutaj mamy kiloherce, herce, toksyny i tasiemce. I proszę Państwa, i inne patogeny, wirusy i bakterie i obleńce. Najniższe częstotliwości mają pleśnie. Pleśń, na przykład aflatoksyna 177 kHz. Później mamy, prawda, jakieś śluzowce, Argyria lycogala 126 kHz. I później mamy bakterie, które się zaczynają, prawda, powyżej 390 i w górę. I mamy, co tam mamy jeszcze różne inne tasiemce. I też tak samo my w rolnictwie mamy problem na przykład z przywrami u zwierząt. To tak zwane motylice. I one mają częstotliwości, proszę Państwa, na przykład Fasciola hepatica to ma 427, inne mają, prawda, dojrzałe częstotliwość, inne mają jaja, na przykład Fasciola buszki, jaja niewyklute. Proszę Państwa, przywra jelitowa może mieć nawet do 7,5 cm, prawda, długości. Mówiła mi pewna pani doktor, jak przesyłają jej ludzie zdjęcia do takie jak ślimaki, coś takiego jak ślimak. Proszę sobie wyobrazić, taki ślimak po jelitach się przesuwa, spasa te nasze kosmki jelitowe i powoduje różne, różne choroby. Do tego później dochodzą glizdy, które są powodem astmy. Powodem astmy jest też Aspergillus niger, też ma swoją oczywiście tę częstotliwość. Na takiej maszynie możemy sobie ustawić. Ja w tamtym roku ustawiałem sobie częstotliwość na Warozę, która ma 14 tysięcy herców. Tych urządzeń na rynku jest coraz więcej, możecie Państwo sobie je nabyć i w domu bezpiecznie sobie stosować. To są ogólnie dostępne rzeczy już w tej chwili. No i na przykład tutaj mamy na urządzeniu, możemy sobie wejść w Bibliotekę Światową. No i mamy pasożyty, ciach, wgrywamy. Cała lista patogenów jest dostępna w internecie. Tak, i zaraz zobaczymy. Tak, i mamy tutaj ogólnie pasożyty. Czas, godzina 12. Startujemy. I takich kilka sesji można sobie też zastosować. To jest dodatkowo jeszcze bardziej skuteczne. Dostępne są też różne inne preparaty. Niestety te, które są bardzo dobre i skuteczne, które tam wyraźnie służą w Polsce, są dziwnym jakimś tam po prostu trafem niedostępne. Starsi ludzie pamiętają jeszcze takie, prawda, rzeczy, takie po prostu takie na przykład panie higienistki w szkole. One się nie koncentrowały nad tym, żeby wyfluoryzować, prawda, dzieci, bo jak wiadomo, fluor jest największą neurotoksyną, o tym też mówią lekarze oficjalnie. Natomiast częsty zabieg, który był stosowany w szkołach, to był po prostu badanie kału na zawartość pasożytów. Problem jest w tej chwili, że w badaniach szpitalnych te pasożyty, w badaniach w sanepidzie te nie wychodzą pozytywnie. Dlaczego? Trudno powiedzieć dlaczego. Ale każda starsza babcia, pani, która w domu, prawda, jak mamy babcię w domu, to ona dobrze pamięta takie czasy, kiedy robiło się różne kąpiele na pasożyty i też Korzystało się z porad takich różnych zielarek i też jeden z takich po prostu znanych metod to jest kąpiel w ziołach na pasożyty, a potem nacieranie miodu i mąki. No i na przykład takie włosogłówki, takie drobne pasożyty, one pochodziły pod skórę. Są filmy na internecie, także można sobie też wejść i zobaczyć, jak ludzie sobie takie kuracje robią. Plagą są w tej chwili owsiki. Często zdarza się, że dziecko jest zdrowe, a jak idzie do szkoły, praktycznie nie do szkoły, ale do przedszkola, zwłaszcza do przedszkola i wtedy się zaczynają te główne problemy. Także polecam Państwu tą kurację olejem rycynowym i koniakiem. Warto to sobie zrobić profilaktycznie, dlatego że, jeszcze raz powtarzam, wszystkie choroby zaczynają się od pasożytów i od tego trzeba zacząć. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.